Najlepsze napady. Nic nigdy nie widać. Jedyne co wiem, że to jest podejście sprytne oraz że naszym hostem jest Pawlo jeden jeden dwa. Ciekawe co Pawlo jeden jeden dwa dla nas przygotował. W sumie nie wiadomo. Oraz co kradniemy? Może diamenty? Nie wiem, widziałem, że było nas trzech przynajmniej, ale czy będziemy na samym końcu w trzech? Nie wiadomo. I ktoś chyba nie kliknął Entera. Już jestem ready. Już widzisz, że jestem ready. Wytyfy. W ogóle on to napisał dobrze? Nie, też napisał źle. O, kliknął koleś ten Enter. To jest ciekawe, co to ma takiego żółtego? Czy to się zgliczowało, czy jak? Bo w sumie nie pamiętam takiego kostiumu, żeby miał takie żółte coś. O. Ciekawe. Bardzo ciekawe, ale widzę, że jeden gracz się zepsuł. O, pojawił się już. Ciekawe. No... No, ja nie wiem, co z nim jest nie tak, ale chyba on po prostu ma czarny ekran i on nic nie widzi. Jestem tego wręcz pewien. Coś zawiesiło, kurde. Mamy ptaszka latającego. Ty, jaki kozak. On umarł. Jak on to zrobił? Nie wiem szczerze, nie mam pojęcia. Czemu on dostał sto tysięcy? Patrzcie, on dostał sto tysięcy za napad. Co się stało? To są jakieś tajemnice i ciekawostki G T A Online. Normalnie. O, z... Idzie teraz mnie z respi. O, normalnie wychodzę. Jeden, drugi, trzeci. Obydwoje idziemy. On w ogóle dostał sto tysięcy, więc super, jest kozakiem. Jak dostać sto tysięcy za nic nie robienie? Dobra, w każdym razie możemy jechać do tego kasyna. A, no to mamy haksa. Mamy haksa w takim razie. Jaki on ma? Zobaczmy, kiedy ma konto ten koleś. Pokaż profil. Kiedy, od kiedy zacząłeś grać? piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego. Wbrew pozorom oczywiście wiadomo, jest do nabicia, ale to co napisał, no dość... Dość niepokoi. Zobaczmy, co będzie jeszcze innego pokazywał. W takim razie. Zobaczmy, co jeszcze będzie kiedyś innego pokazywał. A po drugie, druga rzecz, helikopter i tak jest dostępny na dachu posterunku policyjnego, więc respienie nawet gdziekolwiek na haksach. Oczywiście to nie, to nie ma sensu zupełnie, bo i tak jest helikopter dostępny, więc, więc super. Zależy, co koleś ma, czy ma diamenty, bo w sumie nawet nie wiadomo. Ale random to random, no niestety coś takiego się wylosowało. Będziemy grać, no. Jak tam kiedyś mówiłem w napadzie, no to co zbierzemy, no to i tak zebraliśmy ręcznie, nie? Własnoręcznie, więc no nie ma sensu wychodzić z takiego napadu. Chociaż no fakt, no niesmak trochę pozostaje, że koleś ma nadprzyrodzone moce. Stoi w miejscu i się nie rusza. <laughs> O, ale tutaj dobrze napisał, kurde.
To nieźle. Dobra, idę stąd, kurde. Grając se podczas lekcji online, no. P D W. Dobra, idziemy na dół. Dobra, zaraz możemy skakać. Zrobił dostawę do Gana. Okej, zobaczmy. Mam nadzieję, że nie napiszę, co to jest. Bo ja nie wiem, jak, ja chcę się zaskoczyć. Zbieramy środek na samym końcu. Okej, czyli tak, mamy gotówkę, złoto albo diamenty. Jesteśmy w trzech, diamenty raczej na sto procent mi się wydaje, że to są. Nie ma dla mnie innej możliwości, żeby to cokolwiek innego było. To muszą być diamenty. Tak, tak trafiłem. Diamenty w ogóle na trzy kubki. Najlepsze rozstawienie mamy. Mamy na trzy bramki. No, to jest najlepsze, co może być. Dobra, ja sobie zdążę tutaj wszystko otworzyć. Chociaż i tak, no. Pamiętajmy, że to dałoby się zebrać we dwóch, bo akurat tak to trafiło się. To jest rozstawienie, którym... Aha, włączył koleś alarm, ale to już nie ma znaczenia. Ciekawe, dlaczego w ogóle włączył to hakowanie. O, wyszedł ktoś. Nie, nie wyszedł. Jednak koleś sam siebie postanowił, że unicestwi. Znowu dostał sto tysięcy, no. <laughs> Dlaczego? Czego on dostaje sto tysięcy za tę misję? Znaczy to już akurat wiadomo, że on jest odpalony, ale jedno pytanie. Jakim cudem on dostaje sto tysięcy za misję, w której się nic nie dostaje poza finałem? To jest jedyne tylko moje pytanie. Jak on to zrobił? O, jaki szybcior. Jak ty zasuwasz? Patrzcie, jak on zapieprza. No nawet jeszcze nie trafiłeś te swoje drzwi. Aż tędy się idzie. Idzie się przed siebie, gościu. Dobra, teraz możemy skakać dopiero. Siu, kurde, patrzcie, jaka wyścigówka z niego jest. W sumie w tym tutaj etapie, co jesteśmy, no to on to szybko przebiegnie, to... Nawet ja nie mam po co biec, no koleś odpalony ewidentnie jest. No tutaj to nawet nie ma już co robić. Ja po prostu sobie mogę iść, on załaduje i tak mnie tam. Ale mogę powiedzieć, że mój pasek na wyjście jest coraz większy, co prawda. No ale i tak czy siak. A ten moment, wszystko co jeszcze, nic jeszcze nie zebraliśmy, ale no co zbierzemy, to jest i tak jakby zarobione w sposób uczciwy, no. Trzy osoby i tak byśmy zebrali wszystko. Dodatkowo na ustawieniu z trzema bramkami, gdzie ja jeszcze <laughs> otwieram dwie bramki, więc otwieram sześćdziesiąt sześć i dwie trzecie. Ale no powiem, że no nie jestem z tego faktu dość zadowolony, że akurat trafił się cheater. A, zmieniło się jednak rozstawienie po page up, okej. Szczerze powiem, myślałem, że page, po page up się nie zmieni nic, ale ja raczej sądzę, że to jest raczej wina tego, że to nikt z nas nie kliknął page up po prostu, tylko wszyscy nic nie kliknęli. Tak czy siak, e, jesteśmy w stanie zebrać wszystko i tak bez alarmu, więc prost, nie? To i tak jest wszystko do zebrania, lightowo. Więc ja zaczynam zbierać dopiero wózek F. Tamten koleś to jest odpalony, hakuje sobie bramkę C. Grabs! Koleś no, walczy z bramką C, no. Widocznie jego haksy nie mają opcji otwierania automatycznie takich drzwi, no. Unlucky, no. Jak to się mówi. A jednak mają chyba, bo otworzył w końcu. Ale otwiera mu to tak wolno, że o panie, o panie. Nie wiem, bardzo mnie ciekawi, co musi tym gościem kierować, nie? Że cheatuje i dodatkowo jeszcze otwarcie nam się do tego przyznaje, że cheatuje. Bo ja gdziekolwiek grałem, Na jakichś grach multiplayer nigdy nie zdarzała się sytuacja taka właśnie, żeby koleś otwarcie się przyznawał do cheatowania, no chyba że chciał dostać po prostu na własne życzenie bana, nie? Zazwyczaj się no po prostu z tym ukrywał w jakikolwiek sposób, mniejszy bądź większy. No aby właśnie tego bana nie dostać. To są fakty akurat. No, no bo naprawdę to szczerze nie ma sensu. No koleś pokazuje wprost, że jest odpalony. No bez jaj no naprawdę. Nawet w C S-ie kurde, praktycznie nikt nie leci na full odpale, bo to jest po prostu tykająca bomba. Przecież widać od razu, nie, że koleś jest choćby odpalony, nie? Jak się bierze, kręci wokół siebie, nagle strzela same headshot, no to nie ma sensu po prostu. Jeszcze szkoda, że nie masz w tym haksie auto od razu zebrania wszystkiego, nie? Dobra, można wychodzić. Tak czy siak. No tutaj już niestety nas nie przeteleportuje koleś. No ale to zapewne jest jakiś młodzik. Patrząc na to akurat co sobie on pisał, no nawet nie wiem czy jest sens wyciągać broń tutaj w tym momencie. Lekcję online robi. Kurde. Byś się skupił na tej lekcji online, a nie kurde hakował w online. <laughs> Jestem ciekaw, jak bardzo zepsuje on ten napad. W ogóle koleś zrobił dostawę do Gana, jesteśmy w trzech, no jakbyśmy byli we dwóch, miałoby to sens. Ale w trzech to naprawdę musie, zdarzyło się postarać, żeby nie zebrać wszystkiego. Jeżeli chodzi o diamenty, nie? To trzeba się postarać. No, ścieżki patrolowe też nawet i zrobił. Trzeba naokoło. Dobra, lecimy. Trzeba teraz poczekać. To spowoduje alarm. Kto będzie taki dobry? Psiu, ten pobiegł na niego od razu. Dobrze, strzelaj do niego od razu. Dawaj, strzelaj. Od razu już róbmy ten alarm. No i teraz możemy biec. Biec. Biec, B D W. Żeśmy się nie dogadali, w którą stronę idziemy po kostiumki. O, i się zawiesiły. Fajnie, zepsuły się. Okej. Yy, trudno. I się zbagował. Ale spoko. Tak on nie jest aż tak naprawdę najważniejszy. O. Ciekawe, ciekawe. Jak to się wydarzyło? To nawet nie mam pojęcia. Co tu się stało? Ja zasnąłem i nie widziałem, co tu się stało. Kolejne sto tysięcy. No jeszcze sto tysięcy dostał. O, alarmik. O. No, no, kurde. Co ty dopiero teraz się zorientowałeś? <laughs> Enterem. Pomijamy ten napad. Nie no, nie no. Nie no, bez przesady, tak szczerze powiem. Nawet się z tym nie kryję, no. Żeby się z tym nie kryć, to trzeba być naprawdę po prostu głupim, że się nie kryje. Dobra, idziemy sobie na coś innego. Ja normalnie aż na to już patrzeć nie mogłem, jak kolesiowi idzie gra. Jak mu wprost napisał, o co chodzi, to dopiero wtedy się zorientował. A że walił enter, no to dobra, no to można było już wtedy przeskipować. Bez przypału tak zwanego. W ogóle tutaj w czterech na sprytnym podejściu. Ciekawe, czy się załadujemy. No i teraz pytanie, na co czekamy? No nie wiadomo na co, w ogóle mogę wyjść jeszcze z tej opcji. Mogę wyjść, no. Nie wiem na co czekamy, to wyjdę. Orel Killer zero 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 siedem. Czterech na agresywnym. Dzieła sztuki. Ciekawe. Bez czaszki. Jeszcze lepiej. No jeden koleś mówi, panie, piętnaście procent to za mało dla kogoś takiego jak ja. dwadzieścia pięć minimum. <laughs> Wywołał presję i dostali, dostał każdy po dwadzieścia procent. To prawda, mógł oczywiście normalnie wyjść i po prostu powiedzieć nie to nie, no jelo. No i wszyscy idą, o. Ale za to samochodu nie mamy. Pierwszej osoby do tego jeszcze gramy. Fajnie. No to fajnie, będziemy grali z pierwszej osoby. Jakie mamy? Nie mamy jeszcze broni. Tu mamy jakikolwiek samochód na czterech. Siadamy. W takim razie. Tu wsiadał, wsiadłeś. No dawaj, wsiadaj. Tamten koleś sobie już jedzie. No to jedziemy w takim razie. Zablokowana pierwsza osoba. Ciekawe, bardzo ciekawe. Ogólnie nie, ponieważ bardzo rzadko ktokolwiek blokuje sobie pierwszą osobę na, na jakiejkolwiek akcji, a co dopiero na napadzie. Czekamy, będziemy musieli czekać na gościa, nie? Zebrałem praktycznie każdego z drużyny poza tym jednym. Umieść ładunek termiczny. O, ja nie będę umieszczał. Wolę swoje zachować. Walcie ten ładunek. Na co stoisz, na co patrzysz? Ja nie chcę walić swojego ładunku, bo chcę je zostawić w skarbcu. Nie zrobił po prostu tych, no, przepustek w skrócie. Na podejściu agresywnym one się dość przydadzą, żeby zaoszczędzić sobie te ładunki termiczne. Ale nie są jakby najważniejszą rzeczą. Tam widziałem tego gościa. Dobra. Pyk, pyk, pyk. O kurde, nie zrobił dostaw Dugana koleś. Koleś dostaw Dugana nie zrobił. Ja pieprzę. To utrudnił zadanie dość mocno tak naprawdę, ale jednocześnie mamy inne bronie niż standardowe, więc problemu raczej nie będzie. Ale naprawdę bardzo mocno utrudnił zadanie w ten sposób. To jest jeszcze nie wiadomo gdzie sam, nie? Bo nie ma też ścieżek patrolowych zrobionych, eee, więc no niestety mamy tutaj lipę pod tym względem. Jak to wygląda sytuacja? Tam są, dobra, nie żyją. Tutaj, sru, tu, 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 tu. Prawie, że życie mi się skończyło. Chyba może nie będę aż tak raszował. Po prostu się wyleczę. Dam sobie panc... O, pancerzów nie kupiłem. I się wyleczymy. Ktoś dorzucił jakiś ładunek? Tutaj chyba rzucili. Nikt nie rzucił żadnego ładunku, naprawdę? Na żadne drzwi? Dobra, to ja rzucam swój tutaj. Na środku ekranu będzie im najpro... będzie najprościej cokolwiek, żeby widzieli, że tutaj jest to zrobiono. Okej. Pyk. To, że to nie jest yy, ten, nie na ładunek, to otworzę tę windę. A, nie otworzę, bo już jest koniec. Koleś od nas spadł. Sorry! Sam się kurde soruj, a nie sorry mi tutaj. Demokratycznie chcę to przeskipować. To jest za mną. Jedna z tych osób jest? Nie, nie była. Są za resetem. Okej. Dobra, ale teraz tak akurat bez, bez yy, kapy, nie? To, by, to by zrobimy ostatnią próbę tego. Jak się nie uda, to po prostu szukamy czegoś innego. Teraz dopiero możemy zacząć grać. Dawaj, walimy gościa. Teraz z tym w ogóle jakkolwiek możemy cokolwiek robić. O, przypadek R kliknąłem. Tym jak cokolwiek można robić, nie? Zastanawiać się na potencjalnie tą, jak to przejść. A tak to, patrz. Ty to, to się uspokój. O, patrzcie. Walimy dwóch gości naraz. I teraz to się da, to. To bronią cokolwiek da się zrobić. O, ktoś otworzył tam te. Schowam się. Ekwipunek, pancerz. W ogóle pancerzów nie kupiłem, więc jest troszeczkę lipa. Po tym podejściu kupię, kupię nowe pancerze. Chyba te, te, tego rozwalę, bo tamtego mógłby potencjalnie rozwalić.
Dobra. I co? Otwiera ktoś te? Nie. Nie otwiera. No to ja otwieram windę. Koleś otworzył dzie- save dla dziennego targu, ale ja szczerze wątpię, że oni w ogóle będą potrafili z tego korzystać. A raz uznają, że w sumie po co i albo ktoś uzna, że w sumie po co iść, jesteśmy na tym podejściu agresywnym. O, w ogóle u nas jedna osoba zmarła, więc super. Idzie coraz, coraz lepiej. Ja w ogóle windę nam otworzyłem, więc ja zapraszam do windy wszystkich. Ktoś z nich kliknie E? Nie, nie klikają. Czekamy na ostatniego gościa. Oni kliknęli E i przez to się przeteleportowali i mnie tu zostawili. To czekam na niego. Ja ci windę trzymam. W teorii. O, i koleś znowu zmarł. O, przeskipowali teraz. Super. Teraz jakiś napad sprytny, ale nie wiadomo z czym. We dwóch jesteśmy, okej. Jesteśmy we dwóch. Właściwie to mogą być tak. Mogą i być diamenty, mogą być i obrazy, może być i złoto. Diamenty mogą być we dwóch, bo da się zebrać we dwóch, nie? Co prawda, aby zebrać wszystko, że wszystko, no to trzeba polować na podejście z trzema bramkami w skrócie. No ale jednakże jest to jak najbardziej możliwe. No i na co stoisz? Na co czekasz? Chcesz prowadzić samochód? On chce prowadzić ten samochód. Zobaczcie, nic koleś nie napisze, no i co? Mam się domyślać, co ty chcesz zrobić? Podejście bez czaszki też jest. Jedzie sobie standardowo, czyli nie zna tego sobie skipa. W którym on level? dwudziesty szósty. No to tragedii nie ma, widać, że po prostu grał. Bo tam był w achievemencie jednym, bo wbicie setnego poziomu to nie posiada go aż tak dużo osób, wbrew pozorom. Nie będę dokładnie ile, ale wiem, że to nie było jakoś mega dużo. Nie wiem, cały czas mnie zastanawia, co może mieć, ale diamenty zazwyczaj randomy raczej nie odpalają we dwóch, więc raczej odrzuciłbym diamenty. Złoto jest to dość prawdopodobne, że odpalił we dwóch, jak i obrazy jest bardzo prawdopodobne. Ale jeżeli miałbym obstawiać teraz, po czasie stwierdzam, że to muszą być albo obrazy, albo złoto. Raczej wątpię, że odpalił on diamenty na dwóch, bo zazwyczaj randomy po prostu nie odpalaliby diamentów na dwóch. No ale może tak, może wziął złoto, może ma złoto. A, jeszcze w sumie, mm, co do tego właśnie gościa odpalonego, to jak wy, jakie wy macie w sumie na to zdanie? Dobra, otwarte. W ogóle jakie macie na to zdanie? Jak dołączyłby taki koleś na napad? Czy jednakże zostawać na takim napadzie, czy od razu z takiego napadu wychodzić? Ja, jak wy byście robili, jakby wam się taki koleś losował? Jedni powiedzą, że no po co grać w ogóle z cheaterem, nie? Można od razu wyjść. Jedni zaś powiedzą, no w sumie no co zebraliśmy, to zebraliśmy tak naprawdę uczciwie, nie? Nie zostało to zrespione, więc jakby normalnie zarobione. No ja akurat jestem te tego zdania, nie, że no co zebraliśmy, to zebraliśmy, nie? No ale no jeżeli koleś aż tak jawnie pokazuje wszystko, no to to nawet nie można udawać <laughs> nic, yy, że coś zrobił. Żeby no nie jest czysty nawet, nawet nie da się tego udawać, to. Mamy obrazy, czyli tak jak się spodziewałem po czasie. Yy, wziął w ogóle page na obrazy, więc jakbym mam być szczery, biorąc page na obrazy bez... Yy, tego, kurde, bez czaszki, no to to jest takie easy, to będziemy mieli teraz naprawdę tak łatwo, jak to jeszcze nikt nie miał w ogóle. Nie no, na pewno już mieli, ale to jest tak dużo czasu, że no tutaj chyba ja już nawet sam bym to wszystko zebrał, ale to tutaj też pewnie nie będę, że zebrałbym wszystko sam. Bierzemy następny obraz. On akurat sam też chyba hakuje, chyba, nie jestem tego do końca pewien. Idzie teraz dopiero na obrazek A, o ile pójdzie na ten obrazek A, się nie zatnie na hakowaniu. Ja już idę, zaraz zabieramy C D. W ogóle on też wziął te skrytki właśnie. Nawet tego nie skipuję, nie? Bo ja wiem, że to jest... będzie za proste. W sumie powinienem to skipować. Kolesiowi zostawiam jeden obraz i zbieram wszystko. Normalnie no wykierowuję mu napad. Prost. No i co? Co ci tak długo idzie? Co ty tam stoisz na awku przy tym panelu, czy jak? No chyba nie stoi, no. Na to wychodzi. Chyba nie. Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze. Ja już wszystko praktycznie zrobiłem. O, w końcu go otworzył. Dwie minuty mu to zajęło. Rozumiem, skąd ta page w takim razie na obrazek, obrazek, skoro ci panel zajął dwie minuty. A, nie zhakowałeś tego. Zrezygnował. Okej. To tym bardziej wszystko wyjaśnia. Zrezygnował, no. Kurde. Mam nadzieję, że za te pieniądze, co tutaj zrobimy na tym napadzie, kupisz sobie ten panel, żebyś mógł sobie poćwiczyć hakowanie. Bo bez hakowania to nie robota, panie. Skoro ja ci wszystko otworzyłem, a ty jedyne co zrobiłeś na napadzie, to zebrałeś dwa obrazki. Dobra, nawet nie będziemy już tego skipować, nie? Bo tu nie ma już co skipować. Nie będę też tych robił skrytek, bo tak to bym miał czas. Bo sądziłem, że to w końcu zhakował. A tak to nawet mu nie będę wiercił tej skrytki. Bibu. Wiecie co, to nawet otwieranie karty z tym gościem jest czasem trudne. Nawet naprawdę, nie? Jak ja samemu robiłem to, no to było wiele prościej. No w sumie to proste, no kliknąć dwoma rękami w tym samym czasie przycisk, no. No nic trudnego. Ale o wiele to jest łatwiejsze niż czasem walenie nawet karty z tymi ludźmi tutaj, co są na tym napadzie. Albo czasem nawet taki drugi komputer jest bardziej przydatny niż ci ludzie na tym napadzie. To wtedy jest dopiero przypał. Jeżeli ja ustawię drugi komputer, który jest bardziej przydatny niż w ogóle ktokolwiek na tym napadzie, gdyby miał sam pomóc. To wtedy naprawdę do... Wtedy jest dopiero. Kartę miałem walnąć ten drzwi. Chwilę miałem rozkminę, żeby windą pojechać, ale w sumie tam jest jeden koleś, który chodzi i może, i może by nas potencjalnie zauważyć. Eee, dobra. Sytuacja wygląda tak, że mamy zamknięte, więc musimy poczekać, aż on przejdzie. Więc poczekamy sobie chwilę. Mm-hmm, mm-hmm. I idziemy. Tam i dobrze, że nie zrobił dostaw do Gana. Niepotrzebnie. Siema. Dobra, można przejść. Jest tak daleko, że ja zdążę. A czy on zdąży? Już nie mam pojęcia. Chyba zdążył z tego co widzę. Skoro, skoro jest tutaj postrój, to chyba zdążył. Dobra, możemy iść. Dzień dobry. Ja idę tutaj. Idzie tutaj? Idzie, idzie. Świetnie. No i dobra. Możemy iść sobie tędy, zająć się tym gościem. Dobra, walimy gościa i od razu do góry. No i chyba blisko samochody. No to fajnie. Będzie ta ucieczka pod tym mostem. Co to jest za pojazd? Wezmę żółty, bo żółty jest ładniejszy. Blistia.
O panie. Czemu on wsiadłeś do innego samochodu zamiast ze mną pojechać? W ogóle to jest takie beznadziejne w prowadzeniu, że to szok. Jedziesz w ogóle stamtąd, bo tak na razie idzie ci to dość powoli. Patrzcie, ja już dziesięć kilometrów wykonałem. Go dalej nie ma. Ciekawe, czy on w ogóle wie, gdzie jest ten helikopter. Będzie jechał, to jak strzałkę mu pokażę. Zaraz zobaczymy. On nie wie, gdzie jest helikopter, on sobie jedzie, gdzie jak strzałka pokazuje. Pytanie brzmi tylko, po co on wsiadł do drugiego samochodu zamiast jechać ze mną. To jest pytanie chyba, na które nie ma odpowiedzi. Nie, to jest bez sensu ruch. Kurde, samochód dwuosobowy. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. To, że łatwiej razem się, łatwiej się rozdzielić? On ma na myśli. Będę go gonił helikopterem. Chociaż dobrze, że przynajmniej ja wszystko to mu zrobiłem na tym napadzie. Ale trochę no jednak musi pooglądać sobie poradników choćby. Jak, poucie- jak to uciekać z tego kasyna. Stary helikopter tu jest. W dwie minuty byśmy tam byli. A nie tak jak ty teraz pewno będziesz jechał tym samochodem dziesięć. O nie, w drzewo zahaczyłem. Kolejne drzewo zahaczyłem. No. I co? Wsiądziesz? Ja, wsiądziesz. Dobra, odlatujemy. Najlepszy kierowca, nie? Zahaczył we wszystko, co się dało. Dawaj, leć do góry, helikopterze. To znowu, to jeszcze na dwa razy. O, jednak nie. Kurde, to nie najlepiej. Eee, to unlucky, no to musimy wylądować na, na jakimś terenie, który da radę w ogóle uciec. Um. No chyba jakkolwiek mi się udało. Teraz wyhamuję. O, wyhamował. No trudno, unlucky. Zepsuł się. No, ale to akurat, że wjechałem w pięć drzew, nie? Tak jakbym nie wjechał w pięć drzew, no to by tak się nie wydarzyło. Ale przynajmniej przestali gonić nas. Patrz, teraz będziesz prowadził samochód. No, jeszcze dwieście metrów, koleś. Dawaj, jedziesz, jedziesz, jedziesz. No i fajnie, udało się zaliczyć ten napadzik. O, platynę, kurde, dostał. Tu dobrze ci poszło. Milion siedemset, osiemset tam do podziału. Dla mnie jest tego dwieście, prawie że siedemdziesiąt. No trochę zabrakło. W sumie, jakby ten helikopter się nie zepsuł, byłaby ta elita, mimo wszystko. No, w ogóle ma całkiem dużo kupione rzeczy w tym salonie. Tak a propos. No i napad udany. O, wszystko za pięć, tylko page wzięta na te obrazy. No i dobra, no. Dla mnie kolejny jakiś tam hajsik wpada na konto challenge'u tam sto miliardów i plus trochę dla mnie. No to dobra, to tyle. Nara.